Czy wiecie Państwo, że w 1963 roku zmarła w Skierniewicach 84-letnia generałówna Sonia Sosajewa? Była ona córką znaczącego oficera wojsk rosyjskich stacjonujących w skierniewickich koszarach przed I wojną światową. Zamieszania wojenne sprawiły, że Sonia pozostała wraz z matką w Polsce. Aby utrzymać siebie i córkę, matka Soni udzielała w Skierniewicach korepetycji z języka rosyjskiego. W późniejszych latach generałówna Sonia Sosajewa pracowała jako robotnica, myjąc butelki w browarze Strakacza. Mieszkała w bardzo skromnych warunkach, w komórce, w której było bardzo zimno. W ostatnim okresie życia nie wstawała już z łóżka, więc nie mogła napalić w piecyku. Jej wiernym towarzyszem do ostatniej chwili był ukochany piesek. Sąsiadka, która przynosiła jej czasami gorące mleko, któregoś dnia znalazła martwą Sonię Sosajewą i przytulonego do jej zwłok psa. Piesek został uśpiony i pochowany wraz ze swoją panią. Tak umarła w Skierniewicach zapomniana rosyjska generałówna Sonia Sosajewa.